Ukłon do siebie. Do mnie. Tak jest. No, piątka. Hajime! Walczymy. Dobrze. Otajkomi! Mate! Ale Marcin, proszę zejść z materacu. Zobacz, walczymy. O, pięknie i stoi nagę. Dobrze, zobacz. Roxana, to moje nagę. O, dobrze, stoi nagę. Bardzo ładnie. O, super. O, dobrze, bardzo ładnie. No dawaj, zobacz. O, i Shichonage wyszło, ale Shichonage nie dozwolone w czasie walki. Dobrze, pięknie Osotogari. Dawaj, dawaj, dawaj. O, i ładnie, Sumigaeshi, pięknie na dychę. Dawaj, Roxana. Dobrze, ale do trzymania teraz szybko, jak go rzucisz. Już do trzymania, szybko. Dawaj, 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 do trzymania. Dobrze, Osejkomi jest, bardzo dobrze, trzymaj nogi szeroko, nogi szeroko, dobrze trzymaj Osejkomi. Trzymaj. Mate Ippon. No na swoje miejsca. No i walczymy jeszcze, ostatnia akcja. No dawaj, dawaj. O, dobrze, pięknie. No i dawaj, jeszcze atakuj go, Roxana. Wow, to było piękne. Wow, no niemożliwe. Co ona z tym zawodnikiem robi? O, dobrze. Wow, no to jest siła. Dobrze, bardzo ładnie. Dobrze, na swoje miejsca stajemy. Proszę, ukłon do siebie, do mnie. Do mnie ukłon jeszcze. Piąteczka. Okej.